Siemanko widzowie, z tej strony IPowered, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać legendarne wyzwanie trzeciego tygodnia w Fortnite. Zbierz odbijajka ukryte w różnych miejscach mapy. Także musimy sobie lecieć na tą miejscówkę. Na razie jeszcze innej miejscówki z jajkami nie znalazłem, dlatego lecimy, prawda, w to miejsce i zbieramy sobie jajka. One będą koło drzewa, tak mi się wydaje. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy są jajka? Są jajka? Są jajeczka, proszę państwa. Trzymamy jajko. I zbieramy. One nam kevlara dają. Także w tym miejscu są cztery jajka. Ło! Ale sztos. Jak na razie tylko w tym miejscu znalazłem, ale postaram się teraz na szybko jeszcze coś znaleźć, jakieś inne miejsce. M- może gdzieś tu na górze, nie? Jak było na dole, to może na górze będzie. <laughs> Takie wiecie, taki głupi tok myślenia, ale są kolejne jajeczka w tym miejscu, moi drodzy. Także sobie jemy kolejne. Ło. I co, w sumie cukierkę tu chyba można przyjść i sobie zjeść te jajka, nie? Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że pomogę wam tym filmem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.